Siemaneczko, ja jestem Isamu dwa. Dzisiaj se pogramy w Robloxa. Jak wam się filmik spodoba, dajcie lajka, subskrypcję, będę bardzo, bardzo i to bardzo szczęśliwy. Oj, coś mi się laguje, nie wiem czemu. E, a. I seria, no, jutro się pojawi Minecraft na kanale. No, nagramy jutro Minecrafta, to się jutro pojawi. E, Moja kuzynka wybudowała sobie domek, ale więcej wam nie powiem. Ja też zmieniłem domek. Jeszcze coś dodaliśmy do naszej wioski, ale nie powiemy wam. Dowiecie się jutro na kanale i na odcineczku. I słuchajcie, i może z moją kuzynką, ale nie obiecuję, może, może, może z moją kuzynką. A my się zobaczymy zaraz na yy, mapce. Dobrze, dobra, my już na mapce jesteśmy. Przepraszam za te lagi, ale yy, w munderze... Kurde. Yy, w munderze... No, jak wracamy. W munderze zawsze mi się tak laguje, ale w innych, w innych trybach mi się tak nie laguje. W innych gierkach, w innych trybach, nigdy. Tylko w munderze. To jest jakaś... Jej, wygraliśmy. A ja wam jeszcze przypomnę, że jutro seria z Minecrafta i przypominam do, subs- do subskrybowania mojego kanału, czyli Isamu dwa. Na pewno w, na, napiszcie też y, w komentarzach hashtag na przykład y, Minecraft. O, hashtag Minecraft, czemu nie? Czemu byś nie? Przecież to nie jest jakaś powód do niczego. Co? Co ten gościu mnie prankuje? Czemu byś nie? Mapka się już zaczyna. Kurde no. Ostatnią serundkę zagramy i idziemy na inny tryb. O! Grubo się zaczyna, grubo. Grubo, bo jestem policja. Jeden. Dobra. Jestem tu. Co?
Kiedy wyciągnął nóż? Co za... Albo się nie przyglądałem mu, jak tak skakał. Kurde. Nie wiem, ale idziemy na inny tryb, bo to jest troszkę... Z... Nie wiem co, ale wiem co. Dobra, idziemy na inny tryb. Dobra, w Robloxa jednak nie. W Robloxa jednak nie grałem. Zagrałem sobie w takiego typu Fortnite'a. Mam na link do gierki, będzie w opisie. Battle Royale? Nie wiem. O, Rocket Royale, no. Rocket. E, macie tutaj, czekajcie. Tutaj macie link do gierki w opisie. Mam nadzieję, że wam się, mam nadzieję, że się ta gierka wam spodoba. Zaraz będzie start mapka, tu się pojawi portal. Będzie trzeba zbierać pistolety. Two, one. I portal jak oczywiste. Mm, czekajcie. O! Nie, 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 nie. O, siema. Ej, chodź tu. Ty kurde, jeden. Dobra, mamy. Mamy pierwszy. Na pierwszą osobówkę sobie dałem. Tu gościu próbował wejść, oh no. Kurde!
Kurde! Gościu miał lepsze is- i- itemki. Aj, dobra. My się zaraz zobaczymy. To on, oczywiście głupia reklama. Dobra, po reklamie my y, jeszcze jedną gierkę zagramy i żegnam się z wami. I jutro odcinek z Minecrafta z moją kuzynką. Yy, powtarzam i... Dobra. Oj, nikogo tu nie ma. Znaczy są. Dobra. Ładuj się. No nie, my się zaraz zobaczymy, kiedy portal będzie. Dobrze, słuchajcie, ja już jestem. Musiałem bardzo długo czekać, bo gierka się nie chciała załadować, a się załadowała. I taki plus. I taki plus i taki minus. O, może być. Tak tym nazwę, nie? Dobra. Już nie. Plus i minus może. O. Nazwijmy taki plus, bo weszłem do gierki i plus, minus, że nie chciało wejść. Mina! Szanownie, jak szanownie mianować cię? O kurde. Oj. I... Mm, dobra. Tu jest taka czerwona kreska niewidoczna, ale nie mogę tam wejść, bo... No... Mam nadzieję, że jakiś gracz w to wpadnie. Już wam to pokazuję, jak ktoś w to wejdzie. Nie chcę być w jego skórze. Sorry, że się czasem nie odzywam. Może tam będą takie itemki fajne. O! Dom, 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 dom. Kogo tu nie ma? Ja sobie wolę od strony dachu wejść. Dobra. Mamy. Mówiłem! Fajne itemki. Dobra.
Oczywiście trzeba zniszczyć to. No. Jak się masz? No, znaczy nie. Mm. Bo pięknie, no. Tylko sobie przeładujemy. Kurde, tu ja się wystraszyłem, że to jakiś gracz we mnie strzela. Kurde. Tam coś jest na górze. Tam na górze coś ewidentnie jest, tylko się nie mogę tam dostać. Dobra. O, deszcz pada. Jak fajnie. W snajperce się przyjrzę. Jest. Był tam, widzieliście go? On tam był! Jeszcze zobaczę sobie, ale nie mam tylko amunicji. On tam ewidentnie był. Ech. Ale ja z nim nie chcę mieć poprzeczki. O, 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 kurde, nie chcę spać. Nie chcę spaść, żeby nie stracić zdrowia, żeby nas jakiś gracz przypadkowy, o, nie dobił. Bęk, bęk, bęk. Bum! A nie tam. Mam oczywiście słaby młot. Czekaj mi ten. O, o, o. O. Co to? Co to jest? A nie wiem, nie, nie chce mi się tego używać. Nie wiem, co to jest. Jakiś plecak może do chowania rzeczy? Nie. Nie wiem. <gasps> Do lat... Ole epicka rzecz! To mi się jeszcze regeneruje, patrzcie. Widzicie to? To mi się regeneruje tu. LOL! Epicka rzecz! A już nie jest epicka, dobra.
O, o, ale się zabawimy zaraz graczami. Nie chcę być w jej, ich skórze. A jak to działa? Oj nie. Nie chcę być w ich skórze. E, bo jak dostaną z takiego pocisku, to naprawdę nie chcę. O ty kurde. O gnoju. Kurde. Dobra, gościu chyba zwiał. Nie jestem. Dobra. On się ewidentnie nas boi. O, fajna rzecz. Ogólnie to trzeba do zbudowania rakiety, bo tu będzie burza piaskowa. To właśnie takie coś. No, potrzeba. Oj. O, armorek. Ten gościu coś tu zniszczył. Po co mi tego? Ale drewienko się przyda. Ale niepotrzebne mi. No, co jest? No, idziemy. To mam nadzieję, że nikogo nie będzie. Ja sobie tą broń wezmę. I się sprawdzimy. Oj.
Minigun. Wow. Się wystraszyłem. Co to jest? Co to jest, powiedzcie? Nie wiem. Coś spadło. A zniszczymy sobie. Mina! Dobrze panią. Czy ona nie jest tu postawiona? Nie. Czekajcie. Ona jest tu postawiona? Nie. O nie. Za to mogę. Gdzie, wiem, gdzie panią minę postawimy. O. Kurde. Chc. A nie, to jest mina. Czekajcie. Nie chcę tu. O shit! Życie! Fuck, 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 fuck. Tu wypuszcza gazy. O shit. Czekajcie, napiszę coś na czacie. Gdzie jest tu czat? Elo. Ja. Tu. I E. Jestem.
Prosem. Ale ja tu jestem prosem. Oj, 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 teraz się nie pozbierają. Gdzie jest ta? Dobrze, tutaj. Gdzieś na pewno daleko. Już to widzę, gdzie to jest. Ja sobie przygotuję minigonko. Patrzcie tu. Halo. Coś to ono nie chce działać. Co zrobimy? Tak pięknie i czekamy, kiedy odjedzie.
Wygrałem! A, i też to by to powiedzieć. No. Czekajcie. No, przeszkodziła reklama, ale ja wam dziękuję za oglądanie. Y, Wygraliśmy gierkę. A wam się film spodobał, dajcie lajka, subskrypcję, link do tej gierki macie w opisie. No, a gierka się nazywa Rocket Royale i jutro z moją kuzynką, ale nie obiecuję, z moim bratem albo z moją kuzynką, albo obydwoma. Nie obiecuję, że, że z moją kuzynką czy z moim bratem, nie wiem. Z moją kuzynką chyba. Chyba nie obiecuję. Albo z moim bratem, nie wiem. Jutro się pojawi na kanale Minecraft, to jutro się dowiecie, co do no, no, nowego dodałem do wioski i jak moja kuzynka się zmieniła domek i coś dużego wybudowałem. A, wy, a dowiecie się jutro. Na razie.